Ważną częścią w życiu ziemian było łowiectwo i myślistwo. Dlatego też, gdy wchodzimy do poszczególnych pałaców lub dworów, często spotykamy elementy dekoracyjne związane właśnie z myślistwem lub łowiectwem. Podobnie było tutaj w pałacu w Dobrzycy. Pałac w Dobrzycy, a szczególnie jego hol, dzisiaj odnowiony, uzyskał wygląd taki, jaki miał w XVIII wieku, natomiast w wieku XIX cały hol był zamalowany, nie było widać owych bonien, a jako elementy dekoracyjne były właśnie trofea myśliwskie. Nad łukami poszczególnych drzwi i przejściowych tutaj umieszczone były właśnie rogi. Rogi różnej wielkości, oczywiście każde z nich oprawione. Także gdy się wchodziło do tego holu, było widać, że właściciele tego obiektu żyją właśnie między innymi tradycjami myśliwskimi. Trzeba tu wspomnieć, że Józef Czarnecki, właściciel owego pałacu, był członkiem właśnie Koła Łowieckiego, był także członkiem Towarzystwa Łowieckiego, jak i również jego syn Zygmunt. Zygmunt, hrabia na Bugaju, właściciel tak zwanych dóbr koryckich, no, bardzo często organizował polowania, gdzie zjeżdżało się okoliczne ziemiaństwo. No, wracając do tego holu tutaj, trzeba powiedzieć też, że hol ten, jak już mówiłem, był inny, mianowicie był inny układ. Z holu prowadziła sień do tak zwanych pokoi gościnnych. Pokoje gościnne zwane były również pokojami myśliwskimi, dlatego że gro wystroju tych pokojów stanowiły piękne grafiki angielskie, które przetrwały, dzisiaj znajdują się w Muzeum Narodowym w Poznaniu. Na wystawie, którą możecie Państwo tutaj u nas w pałacu zwiedzać, mamy właśnie owe grafiki angielskie, które pokazują sceny myśliwskie. Są to grafiki pochodzące z roku 1883 według Stocka.
Mamy tutaj między innymi takie grafiki jak Śmierć lisa. Jest to akwatinta barwna na papierze z 1883 roku. Obok Johanna Harrisa według Jana Friedricha Heringa Śmierć lisa. Również akwatinta i akwaforta na papierze 1874 rok, obecnie znajdująca się w zbiorach Muzeum Narodowego w Poznaniu. Trzeci z przedstawionych obrazów to jest Pogoń za lisem Johanna Harrisa według Johanna Fryderyka Heringa. Też akwatinta i akwaforta na papierze 1874. Mamy jeszcze mniejszy rozmiarów obraz pokazujący według Stołka pogoń za lisem. No, barwne te akwatinty zostały w czasie wojny wywiezione przez właścicieli do Brodni. Brodnia była to majątek właściwie, gdzie zostały te obrazy przechowane. Jednak nie było im tam dane przetrwać całego czasu wojny. W roku 1940 zajęto wszystkie przechowywane przez Czarneckich, wywiezione z Dobrzycy eksponaty, między innymi owe akwatinty. No i później ich los był bardzo taki, powiedziałbym, dosyć ciekawy. Znalazły się w Friedrichstadt Muzeum w Poznaniu, a następnie już po wojnie przejęte zostały przez Muzeum Narodowe i dzisiaj właśnie są w ich zbiorach. Trwa wystawa jeszcze niezbyt długo, bo tylko tydzień. Zapraszamy serdecznie Państwa do zwiedzenia tej wystawy i możecie Państwo podziwiać to, o czym mówiłem, czyli sceny myśliwskie przedstawione na akwatintach i akwafortach.